Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Tak się wstępnie trochę tutaj ogarnęłam. Jestem w studiu, jak widać czekam właśnie na swoją ostatnią klientkę na właśnie laminację brwi, na regulację, na kolor i stwierdziłam, że skorzystam właśnie z tej teraz mojej takiej małej przerwy i nagram dla Was właśnie projekt Denko. A jutro też myślę, że po klientce zostanę i nagram ulubieńców, bo w domu teraz no nie jest aż tak łatwo nagrywać takie filmiki, gdzie mogę sobie usiąść, zrelaksować się. Chciałam powiedzieć skorzystać z pięknego dziennego światła, ale nagle zaczął padać teraz deszcz, także nie wiem, czy miało padać. Mam nadzieję, że Andrzej pozbierał pranie. Ale wracając do <laughs> treści filmiku, zapraszam Was na Denko, czyli na filmik, w którym pokazuję, co ostatnio zużyłam i takie moje małe właśnie jakby recenzje, dzielę się swoją opinią. Jest ok, dobra, lepiej nie będzie. Także po prostu będę po kolei wyciągać. Nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale mam nadzieję, że zmieszczę się w czasie właśnie zanim moja klientka zadzwoni. Więc tak, na początek szampon do włosów. Tutaj na trochę wody gdzieś lata, nie wiem z jakiego produktu. I to jest marka Monday Volume Shampoo. I jest to szampon do włosów, który naprawdę od bardzo dawna stał u mnie pod prysznicem. Jest to taki żelowy szampon, który pachnie imbirem z pompką. I powiem Wam, że był całkiem przyjemny i myślę, że chętnie bym z tej marki spróbowała jeszcze inne szampony. Mega też spodobało mi się to, że tutaj właśnie jest pompka, że można sobie produkt w ten sposób właśnie jakby aplikować na skórę głowy. Ja najczęściej robię tak, że myję włosy dwa razy, że używam dwóch różnych szamponów i to był naprawdę szampon, który się fajnie sprawdził, nie obciążał mi włosów, skóra głowy mnie nie swędziała, nic się tam złego nie działo, bo ostatnio mam takie wrażenie, że jak używam pianki do włosów, której już zużyłam kilka opakowań, chodzi mi o tą Label M Volume Mousse, to że swędzi mi trochę głowa. I na drugi dzień muszę myć włosy, myć głowę, nie wiem jak mówicie, ale wcześniej no tego u mnie jakby zjawiska nie było, także nie wiem, co się zmieniło. Ale następna rzecz, którą właśnie dzisiaj zużyłam, to jest szampon do włosów farbowanych z marki L'Oreal, to klasyczny, czerwony. I ja już od wielu fryzjerek właśnie miałam taką poradę, taką wskazówkę, że kiedy właśnie mam włosy farbowane, żeby używać tego typu produktów. I to jest taki <laughs> szampon, który dostaniecie w każdej drogerii, w Tesco, mniejszy czy większy sklep, myślę, że ten klasyk dostaniecie. I on się ogólnie całkiem fajnie sprawdza, czy chroni mój kolor aż na 10 tygodni, tego nie wiem, ciężko jest mi to ocenić, nie wiem w sumie jakbym to nawet miała zbadać, zmierzyć i sprawdzić, ale używam szamponów typu właśnie Color Protect. Ostatnio sobie włosy farbowałam dwa razy sama tonerem i myślę, że na razie przy tej metodzie farbowania zostanę, bo podoba mi się taki w miarę jednolity kolor. Toner gdzieś tam trochę jeszcze jakby sprawia, że przebijają mi te takie resztki refleksów, które mam przy buzi, gdzie mam właśnie ten face framing, także Także tak to wygląda. Następna rzecz, suchy szampon. Suchy szampon z marki Batiste Fresh Breeze Citrus. Całkiem fajny, całkiem przyjemny. U mnie te szampony z Batiste raczej sprawdzają się bardzo podobnie. Nie widzę pomiędzy nimi różnic. Jedyną różnicą dla mnie jest zapach. Tutaj zapach był właśnie taki bardzo świeży, cytrynowy, przyjemny, letnia bryza właśnie z cytrynką, także myślę, że gdyby był na jakiejś promocji, to też bym go chętnie kupiła. Jeszcze dlaczego nie? Czasem zdarzyło mi się, od kiedy używam gdzieś suchych szamponów, to kupiłam z jakiejś innej marki, ale zawsze one były o wiele słabsze, delikatniejsze, takie mega przeciętne w porównaniu do Batiste. Pamiętam, że też kiedyś miałam taki suchy szampon z Soap and Glory, który ogólnie był całkiem spoko, ale on był bardzo delikatny i bardziej dla mnie to był taki produkt typu perfumy do włosów z lekkim odświeżeniem. Jednak Batiste daje mi takie odświeżenie, że faktycznie przez ten cały dzień włosy u mnie ładnie, no świeżej wyglądają. Mam też tutaj miniaturkę Batiste, super sprawa na wyjazdy. Ja lubię ogólnie miniaturki, no swojego szamponu nie da się jakoś inaczej, że tak powiem, jakby nie wiem, przelać, żeby, wiecie, zabrać na wyjazd, także miniaturki super sprawa i te miniaturki też praktycznie zawsze są na lotnisku do kupienia, także czasem nawet jeśli gdzieś widziałam, że lecę, a nie chciałam brać dużego suchego szamponu, bo na przykład miałam tylko mały, mały bagaż, to po prostu kupowałam na lotnisku. Najczęściej właśnie moja lista na lotnisku to jest płyn micelarny, dezodorant i suchy szampon, bo to są produkty, które wiem, że zawsze mogę kupić. Przeważnie jest tak, że na lotnisku troszkę się za nie przepłaca, no ale czasem coś za coś. Następna rzecz, jeśli chodzi o włosy, to tutaj chyba już nie występuje. Mam kilka maseczek. I teraz tak, maska z Garniera, nawilżająca, taka właśnie niebieska, bardzo fajna, bardzo mocno moją skórę nawilżyła, mega mi się fajnie sprawdziła, myślę, że jeszcze do niej wrócę. Kolejna maska z Garniera, która również mi się bardzo fajnie sprawdziła, to jest ta maska z witaminą C, rozjaśniająca, rozświetlająca. Dla mnie to była maska, która po prostu ładnie moją skórę nawilżyła i to było takie wrażenie, jakbym naprawdę dała sobie jakieś porządne, mocno nawilżające serum, a w ostatnim czasie, może jeśli oglądaliście vlogi, to kojarzycie, że miałam tutaj taką mega wysypkę, naprawdę miałam taką skórę mega podrażnioną, więc ostatnio troszkę częściej się maseczkowałam i też w jakimś ostatnim vlogu używałam tą, <gasps> przepraszam bardzo, co za wstrząsy. Użyłam ostatnio tą maseczkę z Eveline, odmłodzenie. I to była maska taka ala złota, która po prostu ładnie moją buzię nawilżyła, była całkiem fajna, więc jeśli ktoś by zastanawiał się, czy bym polecała, to myślę, że jak najbardziej. Chętnie też do niej wrócę, chętnie ją kupię ponownie. Tutaj jeśli chodzi o takie saszetki, coś czego Wam jakby nigdy nie pokazywałam, że używałam, ale używam nici dentystycznych i tu są takie, to jest taka moja właśnie antypolecajka. Nie powiem, że to jest bubel, bo one swoje zadanie spełniły, ale kupiłam je, bo one po prostu były na jakiejś mega promocji, były mega tanie, ale chodzi o to tutaj, że jakby ta Sama nić dentystyczna, która była na powiedzmy na tej części, gdzie jest plastik, to po prostu ona była taka mało napięta i miałam wrażenie, że jakby dłużej trwa to czyszczenie między zębami. Nie wiem, czy to, co w ogóle mówię, ma sens, ale były to bardzo, bardzo miernej jakości nici dentystyczne, więc tych nie polecam. Myślę, że będę testowała jakieś inne. Pielęgnacja, może jeszcze demakijaż, no to chyba myślę, że nie ma denka bez płynu dwufazowego z Nivei i powiem Wam, że jak byłyśmy ostatnio na Barbie, właśnie też miałam teraz klientkę, z którą o tym filmie rozmawiałam i bardzo polecam Barbie, bo to jest film, który naprawdę zostanie moje w głowie, ma bardzo fajny przekaz, dużo jest właśnie takich fragmentów, nad którymi się można zastanowić, do których można wrócić, które można przedyskutować później po wyjściu z kina, ale wróciłam właśnie z kina, bo już tam poszli sobie na drineczka. Tutaj koło mnie, koło studia jest taka restauracja, która się nazywa Katana. I to jest ogólnie właśnie, tam jest sushi, ale też robią naprawdę rewelacyjne drinki. Jeśli macie jakiś drink, który lubicie, a którego przeważnie nie ma w karcie, to tutaj wam na pewno drinka zrobią, więc poszliśmy sobie na drinka, pogadałyśmy, no i wróciłam trochę później i nie chciałam się już trzaskać, bo właśnie tam chłopaki spały, a w sypialni mam w półce właśnie zawsze zapas tych płynów, tych dwufazowych z Nivei, bo wam pokazywałam, że ostatnio one były w Tesco na takiej regularnej cenie za 2 funty, a normalnie są za 4, więc ja tam naprawdę mam zapas w półce, ale widziałam, że będę się trzaskać, a nie chciałam się trzaskać, bo nie chciałam właśnie budzić Andrzeja, więc mówię, dobra, jedno oko sobie zmyłam płynem micelarnym, a do drugiego już musiałam użyć, w sensie płynem dwufazowym, a drugie oko już musiałam zmyć płynem micelarnym. I ja myślałam, że mi wypali oko, bo ten garnic z różową nakrętką to jest płyn micelarny, którego używam od jakichś, nie wiem, 10 lat, może od 11 i mi się super sprawdza i jakby nie mam potrzeby kupowania nic innego. I do oczu ja bardzo lubię dwufazówki, ale po prostu nie miałam za dużo jakby płynu na waciku, ale miałam wrażenie, że mi po prostu wypali oko. Nawet nie, że wypali, wypali to ze słowo. Miałam tak suche oko, że później sobie wzięłam wacik z wodą i tak trzymałam, bo po prostu bolało mi oko, bo miałam tak suche oko. Także chyba już nie wiem, czy można się przyzwyczaić za bardzo do płynów dwufazowych, ale no był problem. Następna rzecz, co też jest, myślę, że w każdym denku, no to kostka z Dove. Używam do mycia ciała, do mycia rąk, do mycia pędzli, uwielbiam i jakoś tak, nie wiem, najlepiej mi się sprawdza. I następnie jak chodzi może o włosy jeszcze, to tutaj jest opakowanie po tonerze, który używam i to jest Redken 07NA. Ktoś mi pytał pod jakimś vlogiem, Gdzie on był kupiony. Mi zamówiła go Aga, nie pytałam na jakiej stronie, bo myślę, że pokazywałam w dwóch vlogach właśnie ten produkt, więc tak naprawdę można sobie wpisać, no nie wiem, na eBayu, na Allegro, na Amazonie, w Google, w wyszukiwarkę, gdziekolwiek i na pewno go można zamówić, bo to nie jest produkt, który mogą zamówić tylko fryzjerzy. Następnie jak chodzi o pielęgnację, produkt z L'Oreal, który też gdzieś tam się przewinął na pewno w kilku vlogach, to jest L'Oreal Midnight Serum i to jest produkt, który podobno jest właśnie takim odpowiednikiem serum z Estée Lauder Double Wear, tego chyba Advanced Night Repair, tak mi się wydaje. Może teraz coś bredzę, ale myślę, że opakowanie jest takie dosyć podobne kolorystycznie. Tutaj jakaś taka pewnie kropelka mi została jeszcze na dole, już nie byłam w stanie jej wydobyć. Bardzo fajne, szybko wchłaniające się, nawilżające serum, które też fajnie współgrało z resztą mojej pielęgnacji, z moim makijażem. I skóra była naprawdę bardzo fajnie nawilżona i myślę, że jeszcze do niego może wrócę, bo właśnie w ostatnim czasie gdzieś ta pielęgnacja z L'Oreala u mnie się przewija i całkiem się fajnie sprawdza. Czy właśnie to serum pod oczy, ostatnio kupiłam też produkt do mycia buzi i krem, ale o tym może wam powiem w jakimś następnym vlogu, jak tam moje wrażenia. Krem do twarzy, który zużyłam na noc, to jest marka Lumene Sleeping Cream Overnight z witaminą C. To był taki bardzo gęsty krem, balsam, który ma taki dosyć mocny, cytrusowo-słodki zapach i to był produkt, który bardzo mocno moją skórę nawilżał, taki wręcz kojący, nawilżający. Myślę, że jeśli macie skórę przetłuszczającą się, to mógłby być nawet dla Was za ciężki, także niekoniecznie dla wszystkich. Ja mam skórę taką normalną w kierunku suchej, więc taki produkt na noc u mnie był jak najbardziej super. No i tutaj też zużyłam drugie opakowanie najlepszego kremu ever, czyli Tatcha Dewy Skin Cream. I zawsze jest mi bardzo miło, jeśli widzicie, że jest promocja 20% na Tarte, to mi wysyłacie linki, czy po prostu dajecie znać, że taka jest oferta, także jest mi zawsze bardzo miło. Ja teraz mam jeden krem, ale ja myślę, że do niego jeszcze wrócę, można nawet w tym roku. Był to krem, który po prostu uważam, że jest warty swoich pieniędzy. Oczywiście lepiej go kupić na promocji, no bo po co przepłacać? 20% zniżki przy tym kremie to już jest taka zniżka, którą się czuje na koncie. Niesamowicie pięknie nawilżający skórę, po prostu skóra, bouncy skórka, po prostu idealna jak po nie wiem jakim zabiegu, po jakich maskach, po cudawiankach. Rewelacyjny krem, rewelacyjny krem, bardzo byłam z niego zadowolona i myślę, że no to będzie taki mój to będzie mój taki krem, do którego będę chciała wracać, bo wiem, że moja skóra naprawdę go bardzo, bardzo lubi i jest mega, mega fajny. Miałam też próbki tego lekkiego kremu w tym białym pakowaniu, Silk coś tam, i on dla mnie był za słaby, za cienki, po prostu ja go nakładałam na buzię i nie czułam, żebym tam miała cokolwiek cokolwiek nałożone. No i teraz mamy taki dział bardziej, powiedzmy, makijażowy, więc użyłam milionowe opakowanie MAC Fix Plus. Jest to produkt, który odświeża moją skórę, który można używać przed makijażem do nawilżenia skóry. Można używać na wykonany makijaż do zdjęcia pudrowości. Nie przedłuża on trwałości makijażu, także nie mylcie tego produktu z utrwalaczem. Bardzo fajny do skóry właśnie takiej normalnej w kierunku suchej. Jeśli właśnie za dużo dacie pudru, to on bardzo ładnie tą pudrowość ściągnie, przy okazji tą skórę nawilża, przepięknie pachnie, rewelacyjnie mi się sprawdza. Kiedyś była też taka promocja na Bootsie Ten Tuesday, że Fix Plus był za dychę, także kupiłam sobie wtedy dwa opakowania, więc teraz jedno z nich otworzyłam. Także się mega cieszę, bo to też właśnie wydałości mi cynka, że jest taka promocja i to było takie jak Fix Plus za dychę. Chyba mi się coś pomyliło, ale od razu kupiłam, zamówiłam dwa opakowania i teraz się właśnie nimi cieszę, bo w cenie regularnej to chyba 24 funty kosztuje. Bardzo często jest na promocji, na ofercie, na zniżce na ASOSie, gdyby ktoś właśnie szukał. Także daję Wam znać, daję Wam cynka. Kolejny ogromny ulubieniec to jest marka By Terry Brightening CC Serum. Ja mam tutaj go w odcieniu 1, czyli jest to taka baza właśnie, która pięknie skórę rozświetla, delikatnie nawilża, przepięknie jakby wydłuża trwałość mojego makijażu. Wielokrotnie o tym produkcie mówiłam, to jest moje drugie zdenkowane opakowanie, teraz kolejne, także się bardzo z tego <laughs> powodu cieszę. Tutaj dosłownie do końca je wygrzebałam, przynajmniej starałam się ile mogłam. Mój taki apel do producentów kosmetyków: dawajcie produkty w opakowania z pompką typu airless, bo na pewno jest to jakby bardziej ekonomiczne, bo do ostatniej kropli produkt można zużyć i też jest jakby czystsze dla kosmetyku, bo nie trzeba otwierać, tam paluchów się nie wkłada, nie wsadza i tak dalej. Tym bardziej na przykład taka tacza, tam niby była taka szpatułka, ale ja jej nigdy nie używałam. Więc nawet jeśli ktoś potrzebuje kosmetyki do pracy z klientkami, to myślę, że to jest jeszcze czystsze, jeszcze bardziej właśnie sterylne, jeśli używamy czegoś z pompką typu airless. No ale wiecie, my tam sobie możemy chcieć. Kolejne opakowanie, to już chyba milionowa kępka Luxury Gold Line C12, C12, C11 i C10 to są skręty, których używam najczęściej. Są to kępki dostępne na stronie Muastore u właśnie Magdaleny Sak. Nie wiem, czy w Tarnowie jeszcze jest cały czas ten sklep, ale wiem, że taki sklep właśnie był. Nie trzeba być wizażystą, żeby takie produkty kupować. Ja sobie po prostu tak robię zapas, jeśli jestem w Polsce. Teraz też byłam, to też sobie lekki zapas zrobiłam, także się bardzo, bardzo cieszę. Dzisiaj akurat nie mam żadnych kępek, ale raczej nie, że na co dzień, ale jeśli robię sobie make-up, idę do pracy i mam taki vibe, że po prostu chcę ładnie wyglądać, to te kępki bardzo często sobie kleję. Dosłownie dwie, Dwie dwunastki, jedna jedenastka i już to fajnie wygląda. Na takiego efektu właśnie zagęszczenia, zrobienia tego oka takiego bardziej wymodelowanego. Mega mi się ten efekt podoba. No i tutaj teraz dwa produkty, które wyrzucam, które tak naprawdę nie są zużyte, ale minęły już ich daty ważności i po prostu nie chciałam ich nakładać na twarz. Jak powiem Wam, że jakbym miała jakiś balsam do ciała, który mógłby być po dacie, to pewnie jeszcze gdzieś bym go sobie nałożyła, gdybym miała ochotę, ale na twarz to jakoś tak zawsze mam taką schizę, że na bank mnie wysypie, na bank mnie uczuli, na bank coś się stanie. I tu na przykład jest taki produkt z marki Inglot Body Art, gdzieś zgubiłam tą zakrętkę. I to jest świetny produkt właśnie do klejenia pigmentów, do przyklejania właśnie takich pyłków, rzeczy sypkich. Ale tutaj data ważności to jest tylko 6 miesięcy. Ja go używałam na pewno zdecydowanie dłużej, tylko po prostu nie zwróciłam uwagi, że to jest tylko 6 miesięcy. I niby to jest 5 ml, bardzo małe opakowanie, taki pyrtek, ale problem jest taki, że tego produktu się używa tak mało, że nie idzie go zużyć, więc myślę, że tutaj ja tak sama dla siebie myślę, że nawet w rok bym go nie zużyła, ale ogólnie był bardzo fajny i też alternatywa dla NYX Glitter Primer. No i tutaj z bólem serca wyrzucam kredkę od Charlotte Tilbury, bo to była taka podwójna kredka, gdzie była jedna strona brązowa, druga nudziakowa i te kredki były od początku gdzieś tak suche, że nie wiem, czy to nawet widać w aparacie, że to jest jakby taki pień kołek w kredce. Nie wiem, bardzo mi się ciężko używało tych kredek, nie był przyjemny zbyt w... I cały czas się tak, nawet jak była zastrugana, to cały czas się tak dybały i kręciły. Po prostu chyba byłby jak za chudy wkład, za chudy rysik do tej kredki. Także ogólnie nie polecam, jeśli szukacie bardzo fajnych kredek, to ostatnio sobie właśnie wróciłam do jednej kredki, którą miałam u siebie w szufladzie. Kredka z marki Rimmel, ale właśnie też mi się wydaje, że już może być po dacie. Zrobiłam sobie taką kreskę, jak sobie zawsze robię takie właśnie wyciągnięte lekko, takie półkreski, jak ja na to mówię. I teraz mam właśnie Nars Mambo, uwielbiam, jest świetna, wodoodporna, gdzieś mi czasem tam oko załzawi, coś tam mi jakaś, nie wiem, przewieje mi, nie wiem, zacznie deszcz padać, łza poleci, to nic się z tą kredką nie dzieje, a wtedy właśnie jak odbierałam Agę ze stacji, to gdzieś tam już czułam, że zaczyna mi oko łzawić, gdzieś tam mnie zawiało i dotkłam się delikatnie i mówię, o nie, zaczyna mi się rozmazywać. Także Nars Mambo to jest idealna kredka, ponieważ bardzo fajnie się ją rozciera. Jest naprawdę rewelacyjnie trwała, a ja mam dosyć wymagające oczy, wymagające powieki i też jest właściwie wodoodporna, a jednak większość tych kredek jest albo za sucha, albo za tępa, albo jest mega żelowa, nie zastyga i się babra i mamra, także tak to wygląda, jeśli chodzi o moje denko. Wszystkie tutaj produkty Wam już pokazałam, także mam nadzieję, że Wam się przyjemnie oglądało. Mam nadzieję, że pojutrze pojawi się też filmik z ulubieńcami lipca, bo już za rokiem sierpień, jak Wy to oglądacie, to już może nawet jest sierpień, kto wie, kiedy to się na kanale pojawi, także ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Proszę o kciuki do góry, kciuki dla zasięgów, jak to piszę na Instagramie i widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku, także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.